Cześć, zapraszam Was dzisiaj na test Renault Captur w wersji Plug-in Hybrid Electric Vehicle. W tym samochodzie mamy silnik elektryczny, który pozwala nam zrobić około 50 km na samym prądzie. Zaczynamy od kół. Mamy opony Goodyear Efficient Grip 215/55 R18, tak więc typowy rozmiar dla crossovera tego segmentu. Z tyłu mamy tarczę niewentylowaną. Tu mamy wlew paliwa pod tą klapką, natomiast tutaj będziemy mieli gniazdo do ładowania prądem. O tym w dalszej części filmu. Zacznijmy od bagażnika. Bagażnik szału nie robi, aczkolwiek widzicie, parasolki się mieszczą. Pod spodem mamy miejsce na różne kable, okablowanie do ładowania większą lub mniejszą mocą, także akurat ładowarkę wyjąłem, co za chwilę zobaczycie w dalszej części testu ładowarkę sieciową. No bagażnik nie zachwyca, ale pamiętajmy, jakiego segmentu jest to samochód, jakie to są gabaryty pojazdu. Z tyłu, tak samo jak w Capturze, którego już testowałem jakiś czas temu dla Was na kanale. No, jeśli jest kierowca wysoki, będzie ciężko z miejscem na nogi, aczkolwiek mniejsze osoby, mniejsi pasażerowie zmieszczą się bez problemu. Fajnie, że mamy klimatyzację, jak również 12-woltowe gniazdo i dwa klasyczne złącza USB z symbolem baterii, także możemy sobie ładować. Pasażerowie z tyłu będą mogli, nie będą na pewno pozbawieni prądu w swoich smartfonach czy innych urządzeniach. E-Tech Plug-in Hybrid, jak widzicie, także nikt nie pominie tego auta, nie przejdzie obok niego, nie wiedząc, jaka jest to wersja. Bardzo fajne materiały, to wszystko jest miękkie, przyjemne w dotyku, za wyjątkiem plastikowych, takich dosyć tanich skorup, jak w tańszych modelach Skody. To wszystko jest plastikiem, natomiast tu jest bardzo przyjemnie. Zobaczcie, ta dryfująca konsola fajnie też wygląda. Nie będę się rozdrabniał, bo nie będziemy robić tego samego. Zapraszam wszystkich serdecznie, którzy chcą się dowiedzieć więcej na temat wnętrza i temat samego Captura do mojej recenzji, którą zrobiłem jazdy tym samochodem, więc dzisiaj będziemy się koncentrować głównie na systemie tandemie elektrycznego silnika i spalinowego w tym samochodzie. O tym będzie więcej w czasie jazdy, wrażeń z jazdy i w dalszej części filmu. Tak jak powiedziałem, z tyłu szału nie będzie, materiały, za wyjątkiem tego, jak ktoś jest masochistą będzie pukał, tu już jest miękko. No, pewne plastiki niezbyt przyjemne, aczkolwiek na pochwałę zasługuje kierownica, która w dotyku jest bardzo przyjemna, bardzo miła. No, sam layout, zaprojektowanie tego wszystkiego, design wnętrza zasługuje na pochwałę. W środku przy prędkości 120 km na godzinę, 130 czy nawet 140 jest, jak na ten segment, jeszcze w miarę przyjemnie, więc też wyciszenie nie rozczarowuje, oczywiście zwykłe, nie żadne klejone szyby. Więc mimo tego, że samochód jest wyższy, jak widzicie są te relingi, to nie przeszkadza, komfort podróży jest, po prostu nie przeszkadza to pasażerom w szybszej trasie. W aucie siedzi się przyjemnie. No dobrze, moi drodzy, to teraz może zamiast toczyć się po mieście, bo wiadomo, że tam hybryda plug-in ładowana z gniazdka w domowym zaciszu sprawdzi się doskonale, my wyjedziemy na autostradę i zobaczymy, jak taki tandem zespół napędowy hybrydowy radzi sobie przy wysokich autostradowych prędkościach. No to jedziemy. Właśnie ruszamy w trasę Capturem hybrydowym w trybie Pure. Tak wyglądają zegary, tak główny ekran systemu. No i przed nami 200 km trasy. Od odbioru auta wczorajszego zrobiliśmy tym samochodem około 30 km, co zaraz zobaczycie zasięg na samym prądzie, rzecz jasna, 28,3. Były oczywiście wszystkie zbiorniki paliwa i baterie naładowane na full, jak zawsze, gdy odbieramy prasówkę. No i może na moment silnik odpalił przy maksymalnym booście, przy przyspieszeniu, ale tak można założyć, że 99% tego przebiegu jest zrobione na samym prądzie, czyli prawie 29 km ze średnią 32 i zasięg jeszcze 20 na prądzie. Co widzicie, że jest na desce EV. W miarę cicho przy 90 na godzinę, no oczywiście bez silnika spalinowego.
To umarły. I Emilka.
No, przy silniku benzynowym pracującym, co słychać wyraźnie, wzrasta poziom decybeli w kabinie przy prędkościach około 120 na godzinę. No, szybciej się po autostradzie nie da niestety jechać, jak to na tym odcinku Warszawa-Łódź zwykle bywa. Czy można niby, ale te odstępy i tak trzeba zachowywać teraz większe. Tak 120 parę realnie da radę utrzymać.
Ale jedzie się bardzo miło, przyjemnie tym samochodem, przynajmniej jak na razie. Stabilnie trzyma się drogi i poziom hałasów jak najbardziej akceptowalny. No już po zrobieniu niecałych 100 km stwierdzam, że jazda przez Polskę po autostradzie łączącej Warszawę z Łodzią to walka o życie. No to, co robią pacjenci jeszcze w czasie ulewy, to woła o pomstę do nieba. Siedzą jeden drugiemu na zderzaku, nikt nie respektuje nowych przepisów o ruchu drogowym. To jest masakra, no. No mówię wam, siedzą dosłownie o długość jednego samochodu przy 140 na godzinę i latają z jednego pasa na drugi. No już kilka aut stało na poboczu rozbitych, więc no to proszę się o nieszczęście. Także apel do was, żebyście zachowywali ten odstęp wystarczający w razie jakiegokolwiek hamowania przed wami, jakiegoś zagrożenia. Zawsze będzie sytuacja, czas na to, żeby zareagować. No ale Renówka spisuje się świetnie, bardzo dobrze się jedzie. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, jak widzicie w tej chwili zasięg na prądzie 10 km, 5,6, średnie spalanie dzięki temu długiemu odcinkowi na prądzie. Bardzo stabilnie się prowadzi, bardzo pewnie się tym jedzie, nawet przy prędkości autostradowej. Huku nie ma, jest po prostu głośniej, co biorąc pod uwagę segment, i tak jest dobrym wynikiem. No i tyle. I jedziemy dalej. Fajne autko jak na razie. No, zjechaliśmy z autostrady i w tej chwili jedziemy na prądzie w trybie Pure. Ponownie cichusieńko po prędkościach 140 i większych momentami, licznikowo oczywiście. Mamy ciszę, błoga cisza, bo tylko prąd w użyciu. No i zasięg spadł nam dość mocno, ale z racji małego zbiornika paliwa. Zobaczcie, jak wygląda średnie zużycie paliwa. Średnie spalanie, licząc ten odcinek po Warszawie na samym prądzie, 7,3, więc nie jest źle, biorąc pod uwagę autostradowe prędkości na ostatnim dystansie teraz 200 km. Ale niestety, no przez mały zbiornik paliwa, żeby to auto nie było za ciężkie, a i tak waży 1,6 tony, jak na Captura, na ten segment to bardzo dużo. Masa własna zdaje się ponad 1600 kg, to wam wrzucę teraz zdjęcie dowodu rejestracyjnego. No i widzicie, jeśli możemy ładować z fotowoltaiki, którą mamy na dachu, z własnych baterii słonecznych, pod domem sobie ładować codziennie, co drugi dzień takie autko, to grzech marudzić. Świetny samochód do jazdy na takich odcinkach 50-60 km i w koło, i tak jak smartfon, codzienne ładowanie. Kamera cofania 360 stopni, miła rzecz w tym segmencie.
Bardzo dobrze wszystko widać. Oczywiście nie jest jakiś to nie wiadomo jaka rozdzielczość ekran, który powiedzmy no rozpieszcza nas detalami i wysoką rozdzielczością, aczkolwiek biorąc pod uwagę to, że widzimy wszystko i z lotu ptaka, i kamerę wsteczną mamy, i obraz do przodu, także no, trudno narzekać. Jest dobrze. Po dojechaniu na miejsce podłączyłem do prądu, do sieci samochód. Tu mamy oczywiście na przepustowość, większą przepustowość łącza dużym prądem możliwość ładowania. Tu mam podłączoną zwykłą ładowarkę sieciową, która sygnalizuje nam kontrolkami Ready Power. Jak widzicie, jest to zwykła wtyczka, wszystko podpięte. No i teraz pokażę Wam, jak to wygląda od strony pulpitu, od strony przyrządów. Wszystkie informacje są. A więc 3 godziny 45 do ładowania do pełna. Na razie tylko 6 km zasięgu. Kabelek po prawej stronie informujący ten symbol kabelka, że się ładuje. No i tyle. Także można prawie pusty akumulator naładować w 3 godzinki do zadowalającego stanu. Nie jest źle, jeśli mówimy o instalacji sieciowej, domowej. Po otwarciu maski zobaczycie pierwszą rzecz, gdy będziecie chcieli ją ustawić, zablokować, że w dość śmiesznym, nietypowym miejscu jest blokowanie pałąka, który opuszczamy z góry. No taki detal, ale na tej rozpórce mamy taki kawałek blachy i tu wpinamy, także nietypowo, no ale z racji, zobaczcie, ilości rzeczy, które musieli upchać pod niedużą maską. Oczywiście bebechy napędu elektrycznego, słychać jak się ładuje. Buczenie. No i tyle. Tak to wygląda. Zobaczmy, czy już coś przybyło prądu przez ten czas. Czy mamy 7 km? O, mamy. No dobra, czyli doszedł 1 km zasięgu do naszego smartfona na kołach. Chciałem Wam jeszcze coś pokazać. Powiedziałem Wam 2 godziny temu, że 3 godziny 40 minut czas ładowania to nieźle. No nie do końca, bo widzicie, naładowane jest 61% i 3,40 nadal. To znaczy, że no niby teraz 3,35 to się zmniejsza jakoś, więc nie jest to godzina 3:35 po południu, a raczej czas odmierzany, ale odmierzany w dziwny sposób, ponieważ mówię Wam, że już 2 godziny auto się ładuje co najmniej, co widać po zasięgu. No i coś jest dziwnego w tym szacowanym czasie, bo niewiele się zmienił.
Mała poprawka odnośnie ładowania. Zmieniłem gniazdko, podpiąłem ładowarkę pod inne gniazdko. Teraz diody już nie migają, widzicie, jest ready power. No i zasięg, który przed chwilą szedł po prostu no tak wolno, że zwątpiłem. Wreszcie jest tak, jak powinno być. Czyli po podpięciu do innego gniazdka mamy godzinę 45. W ciągu dosłownie 10-15 minut przybyło 2 km. Więc no kwestia po prostu instalacji elektrycznej. Podpiąłem w inne miejsce i wszystko wygląda na to, że działa z taką prędkością, jak powinno.
To się boję, że będzie taka.
Po nocy zasięg był troszkę mniejszy niż wczoraj. Wczoraj 50 km, dzisiaj zrobiłem kilometr od startu, było 48, tak więc 270 całkowitego zasięgu, do Warszawy 222, ale potrzebujemy nieco więcej, żeby auto jeszcze oddać do parku prasowego. Odpalamy. Test systemów pokładowych, drive albo B. To taki odgłos wydaje. Nie to, że ja się na tym wieszam. Tu troszeczkę to się rusza, to taki mały minus, bo chyba tak nie powinno być, coś się odczepiło. No i można to zrobić troszkę lżej, ale ogólnie takie odgłosy to wydaje. Jedziemy. Pasażerowie są?
Tak, tak.
<laughs> Dobra, w piątkę, rodzinna fura. No i zobaczymy, patrzcie, 17 533 i ile realnie przejedziemy na tym szacowanym zasięgu 46 km. Zanim do autostrady dojedziemy, to powinniśmy zrobić przynajmniej 30 km, 30 parę. Zobaczymy, czy to faktycznie się potwierdzi z tym szacowanym zasięgiem na samym prądzie. Jedziemy oczywiście w trybie Pure, czyli elektryczny, tylko na prądzie. EV. Ulewę, oberwanie chmury, ładowanie przetrwało, żadnych problemów. Test wodoszczelności, wodoodporności zaliczony. A lało potwornie, gdy samochód się ładował. Szyby zamknięte i mamy bardzo przyjemną, cichą kabinę.
Ando.
Na razie gładziusieńko na prądzie mkniemy, zasięg spadł na 37 km, ale widzicie, że już przybyło przebiegu. A tu gdyby ktoś zapomniał albo miał wątpliwości, na jakiej drodze się znajduje, to zobaczcie, jak Google Maps dba o to, żeby nikt nie przeoczył nazwy drogi. 270, jakby ktoś nie dowidział. Co 5 metrów. Klima chłodzi, to w zasadzie jedyny szum. Jak ją wyłączymy, jakbyśmy wyłączyli klimatyzację, to tylko opony ledwo, ledwo słychać. W trybie B jedziemy, żeby odzyskiwać najbardziej energię i nie dotykać, właściwie nie dotykam pedału hamulca, odkąd ruszyłem. No i zasięg ładnie schodzi, 35 km, a już sporo przejechaliśmy. Łącznego 17 546. Zasięg 258, a 208 przed nami, czyli dokładnie 58 na razie mamy nadwyżki, licząc punkt docelowy, metę. Zjechaliśmy właśnie na A2, na autostradę, no i zobaczcie, jak to wygląda. Zasięg 22 km, ale jedziemy cały czas w trybie elektrycznym. Oczywiście miałem taką sytuację, tak jak teraz, że przyspieszałem i za każdym razem tandem tych jednostek pracował, bo silnik spalinowy musiał się włączyć, ale teraz widzicie, wracamy do EV.
I oznakowanie 1.
Mimo tego, że jedziemy ze znaczną prędkością, już 120 niemalże i cały czas mamy tryb elektryczny. Zasięg będzie w szalonym tempie spadał, ale trudno. I tak do Warszawy dojedziemy. Nie grzejąc 140, powiedzmy 120, 130 jadąc takimi prędkościami. No i widzicie, 125 jedziemy w trybie prądu, tylko i wyłącznie na silniku elektrycznym. 130 i jedziemy cały czas w trybie elektrycznym, więc bardzo fajnie. Zasięg leci. Nie ma cudów. 134, cały czas EV. Puszczę tam szybszych, żeby nikomu nie blokować, co każdy powinien robić. No już power, już się silnik spalinowy, widzicie, włączył. Ale czekajcie, jest EV teraz, 140. Jest EV. Jak dodam gazu, o, to już znika. Także sprawny, sprawny układ. 140 bez wciskania gazu na małym obciążeniu. Przy równej jeździe można jechać na samym prądzie.
A zasięg już 14. No i będzie spadał. Za chwilę zostanie nam tylko benzyna. Ewentualnie będzie ładowała troszeczkę akumulatory. Jak generator prądu. W trybie elektrycznym 132 licznikowe. Tak wygląda hałas w kabinie według decybelomierza, sonometru. Tak troszkę ustaw, o tak. No widzicie, jest cichutko. Nie wiem, czy to widać, bo tutaj się światło odbija, ale około 65-66, troszkę mi spadło. No ale na prądzie jest cicho. No dochodzimy do momentu, zobaczcie, że mamy zasięg 0 i w tej chwili włączył się silnik spalinowy. Przed chwilą odczyty robiliśmy na czwartym biegu klimatyzacji, mimo aż czwartego stopnia dmuchawy 65, 65,5 było przy 100, około 130. Litka, pokaż teraz. No widzicie, jest wyraźnie głośniej, no ale nie dziwne, no silnik spalinowy musi trochę być głośniej, ale nadal przy tych 140 bez problemu, bez problemu. Zobaczcie też, jak dobrze wyglądają statystyki całego odcinka, odkąd odebrałem auto z parku prasowego Renault. 5,9 zużycie paliwa średnie i 13,2 kWh na 100 km. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tymi wynikami, biorąc pod uwagę, z jakimi prędkościami przemierzałem tą trasę. No teraz aktualne zużycie paliwa jakieś spore, ale widzicie, że następuje ładowanie też, jako generator prądu działa silnik spalinowy i napędza koła. Tak to chyba działa w tym samochodzie. Bo nie wiem, czy to jest tak, że cały czas silnik elektryczny napędza koła, a silnik spalinowy działa jako generator. Chyba nie, ale w razie czego dam wam notatkę, jak poczytam o tym układzie. Może też tak być. Zasięg 0.
Się powiększa.
No i cały dystans odcinka testowego jak na razie 305 km za moment pyknie. Średnia 72,3.
No to wygląda, że cały czas następuje ładowanie silnika elektrycznego. A to są końcowe statystyki podróży. Dojechaliśmy zasięg bez problemu. Taki, jaki powinien być. Teraz trzeba przesiąść się do innej prasówki, także kombinacje. Natomiast wygląda to nieźle, jak widzicie.
Pozwolę mi.